Spójrz, jak mocno posnęli, ręce ich zmęczone.
Tak, nieźle sobie chrapnęli. Może im psikusa jakiegoś wyminiemy, słodkie owieczki ogolimy i bez dzwoneczków w lesie ukryjemy.
My, aniołowie, tak nie postępujemy. Delikatnie ich zbudzimy i o cudach tej nocy opowiemy.
Oj, oj, nie wiem, co to delikatność. Hej, hej, duże, wasza pasterska łoś.
Co to za hałasy, gwałtu, rety, złodzieje!
Co się dzieje, Bartłomieju? Co się dzieje?
Dobrzy ludzie, my was krzywdzić zamiaru nie mamy, Chrystus nas Pan ziemi i nieba.
Słyszycie? Podnosić się!
Nowinę jak chleb niosę wam, oto z Panny Najświętszej Chrystus narodzi się nam. Dziś jest noc ta jedyna przebaczenia, radujmy się, bo bliska już chwila zbawienia.
Ja? Gdzie? Prowadź, my za tobą ślad.
Pokłonić się trzeba, lecz czy on taki król będzie nam rad?
My ubodzy, bez darów, bez przemowy.
Nie gadać, idziemy! Zaczyna się wiek nowy.
Dla Boga! Niebo się pali, z nieba zstępują anieli biali. Antek, Bartek, wstawajcie!
Miły nasz Bartosie, co wy to mówicie? Cóżże macie robić? Jakże nam radzicie?
Być to, mili bracia, samiście słyszeli, co święci anieli do nas powiedzieli. I no nie wiem, czyście zrozumieli wszyscy, że nam jest skazali, gdzie się światło błyszczy.
Już, ja wcale nie pojmuję tego. Mam iść do Betlejem, a nie wiem dlaczego.
Jakże podarunków żadnych nie weźmiemy? Z pustymi rękami przed Panem staniemy?
Tak wielkiemu Panu, cóż my biedni damy, skoro nic godnego dla niego nie mamy.
Każdy da co ma, czy mało, czy wiele, zabrawszy w kobiele, zaniesiemy Panu.
Ja dam dzieciątku kilka pieluszek.
A ja trochę mąki i masła garnuszek.
Ja dam mu własny barani kożuszek. A ja serek i jajka w kobiałce. Wziąłem też z domu bochenek chleba.
A ja garniec świeżej śmietany.
Przynieśliśmy wszystko, co potrzeba.
Chociaż ubożuchne te ofiary, Bóg patrzy na serca, nie na dary.
A teraz ruszajmy witać Boga, bo jeszcze przed nami długa droga.
Gwiazda nam drogę do Pana wskaże, biegnijmy prędko upaść na twarze.
Zanieśmy dary dziecinie z nieba.